Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w KOTOR. I po raz kolejny powinienem bardziej uważać na wszystkie notatki, jakie znajduję, ponieważ w istocie tak, trzeba iść po tej szachownicy, należy poruszać się kreśląc literę H. Pamiętałem o tym, a nie przeczytałem. Dobrze, to już jedną belkę mamy. Tutaj oczywiście denerwująca cecha, że nasza postać głupawo skręca. Mam nadzieję, że to gra zaliczy. Nie, nie zaliczyła. Jeszcze raz, jeszcze raz. No, to jest po prostu denerwujące. I to właściwie nie jest wina gracza, a wina pracy kamery czy postaci, nie wiem. Mogę jakoś tak zrobić? Nie. O rany, co on odwala? Uff, popsułem na pewno. Próbuję jakoś myszką, ale nie wyda mi się. Nie, znowu źle. Okej. To było głupie, ale zadziałało. No, ważne, że zadziałało właśnie. No, komputer nie pamięta. Boba. A znaczące zmiany? Raczej nie sądzę. Revan był zły, ja jestem zły, może ja jestem gorszy. To już coś. To już dokonanie. Dobra, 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 bez naukowych terminów. Okej. Powiedz mi o Gwiezdnej Kuźni, czemu nie? Tak, jeszcze raz wrócę do tego obozu starożytnych. Tam także był komputer, jednak o ile pamiętam, nie miał danych albo nie chciał nam udzielić informacji na temat Gwiezdnej Kuźni.
Tak, czyli Gwiezdna Kuźnia to po prostu wielka fabryka. Na początku myślałem, że to coś w rodzaju, no kuźnia to tak, to od razu kojarzy się z produkowaniem czegoś, jednak myślałem, że na przekór będzie to coś w rodzaju Gwiazdy Śmierci. No cóż. I Gwiezdna Kuźnia jest napędzana energią. Energią mocy. Trochę niezręcznie to brzmi. Tak, i Gwiezdna Kuźnia jest narzędziem mrocznej strony mocy, ponieważ swoją energię czerpie z negatywnych emocji. Najwidoczniej budowniczy także byli jakimiś chamskimi istotami. Okej. W porządku. Mam nadzieję, że jestem wartościowy. Będę musiał jeszcze komputerowi udowadniać swoją wartość, to skapituluję. Oh, come on. O, dobrze, dziękuję. Co za uprzejmy komputer. Chociaż jedna istota, może nie istota, ale zakładając, że to jest istota sztuczna inteligencja, to jest jedyna w całej grze, która nie chce, byśmy udowadniali swoją wartość. A, dobra. Wszystko jedno. Według komputera poziom wyższy stoi dla nas otworem. Mam nadzieję, chociaż nie otrzymałem żadnego wpisu do dziennika. Jeszcze raz. Tak na wszelki wypadek. Dobra. Może muszę go wypytać jeszcze o coś. 500 planet. No, definitywnie budowniczy byli jakimiś złymi istotami, skoro swoją potęgę budowali na wojnie oraz na zabijaniu innych. Plaga.
Ita Haudonga. Tolpa Kachicho ita Haudonga. Yin kin kuno ba bulira chikun.
Okej.
Tong hai guam chichi yuan lit sap ak inko tu. Tolpa da ong walia gando de naga chucho. Kachicho ita Haudonga. Yuan lita inko tu. Jelomoran
A, czyli tutaj mamy wyjaśnienie, dlaczego barbarzyńcy oraz starożytni walczą ze sobą, ponieważ to są po prostu pozostałości starych kast. Dobra, chyba mam nadzieję, że to podziała. Bardzo miło, że gra sama włącza tryb solo. I zobaczmy. Medykamenty oraz... Medykamenty, poproszę. Jeden, okej. No dobrze, gdzie jest wejście na dach? Nie, exit. Domyślam się, że gdzieś tędy. Trzeba iść tym korytarzem. Właściwie na pewno pominąłem jedną walkę, ponieważ, o ile pamiętam, niektórzy z mrocznych Jedi chcieli do nas zagadać. Może tu są? O, nie. Oczywiście my już nie dostajemy doświadczenia. I Joel dostaje, okej. Okay. Same śmieci. Zabij pudełko! Pięknie. Wszystko dla droidów. I oczywiście nieprzydatne dla mnie. Tu ktoś jest? Au, au, au. Drugi safit. Raczej nie sądzę... O kurde, kim ja leczę. Raczej nie sądzę, by były one dobrymi kryształami, skoro znajdujemy je aż dwa. Okej, to właśnie o tej walce mówiłem.
Who dares intrude on our meditations? You know the penalty for Revan.
Ta walka chyba sprawiła mi trudności, ponieważ
Back.
ci Jedi używają
Malato.
mocy o nazwie zabijanie.
Darth Malak.
Trochę niezręcznie to brzmi przetłumaczone. Po prostu mocy kill.
O kurde, co ja zrobiłem? A, nie patrzyłem kompletnie. Wybaczcie. To oczywiście już nie ma znaczenia, ponieważ zbliżamy się do momentu, który jest niemal kluczowy, tak jak na przykład w Wiedźminie było to odejście z pewnej wioski. Tak i my zbliżamy się do pewnego momentu, który ostatecznie zadecyduje o naszej przynależności do stron mocy. Zamierzasz ich atakować dzisiaj? Mocniej. Jednak szaleństwo po raz drugi. Znacznie lepiej. Jakim cudem ma animację i... Dobra, błąd. Chcę moc, tak. O rany, skąd oni przyszli? Znowu. Ludzie karaluchy. Nara, nara.